No witam w serii Kariera Ciastka FC25. Mamy nowy roczek, 25, więc w tym momencie data się zgadza, w sensie rok, 25. Co widzowie, dzisiaj gramy ten półfinał. Rewanż z Liverpoolem, w którym było 2-2 w pierwszym meczu. Później jak, nie wiem, czy ci, którzy oglądali, wiedzą, mamy tutaj od razu następny mecz też z Liverpoolem w pucharze kolejnym. Także dwa mecze pod rząd, takie kurde z dużo lepszym klubem. No i co? Zobaczymy, co tutaj będzie, jak to nam pójdzie, jak nasz ciastek da rady, czy się wykaże. Nie ma co dużo go pierdolić, tylko jedziemy, nie? Najpierw gramy w takim razie jest 2-2, czyli jakbyśmy od zera zaczynali drugi mecz, widzowie.
Kamery skupiają się na tej postaci.
Tu już przegramy, odpadamy.
Jest ostatnio niesamowicie skuteczny. Zapraszamy na transmisję meczu. Witamy Państwa serdecznie.
Kamera się nie zmieniła, poziom się nie zmienił, ciastek Wrexham się też nie zmienił.
Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
I pewnie wkurw też się nie zmieni na moich zawodników,
Czas na rewanżowy mecz półfinałowy. Stawka ogromna.
kolegów z drużyny, że tak powiem.
Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
I teraz pytanie, kto trafniej wyciągnął wnioski z pierwszej odsłony tego dwumeczu?
No my, żeśmy całą noc siedzieli i gdybali, jak was wydymać.
Wiem, że obaj bramkarze byli do pokonania, ale do awansu trzeba będzie czegoś ekstra. Kto nam taki coś zaprezentuje, kto udowodni, że bardzo mu zależy na pozostaniu w grze.
Ogólnie wyszło, że ciastek ma biec do przodu i zrobić takie coś na przykład. Bum!
Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
No ale wykończenie, wykończenie.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
No żeby jeszcze trafił, to już by był idealny początek meczu, no ale nic, widzowie, nie poddajemy się oczywiście.
Daleka piłka z rogu. Środkowanie rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka.
Niestety.
Salah. Mo Salah.
No dawać, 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 ustawiać się już.
To nazwisko pojawiło się w niejednym nagłówku w ostatnim czasie.
Dobrze, do mnie!
Wygląda na to, że po sezonie pożegna się z zawodowym futbolem, przynajmniej w roli piłkarza.
Trudno w to uwierzyć. Kończy się pewna epoka dla niego, dla tego zespołu. Chyba nie zdołają go namówić na jeszcze rok gry, choć z obecną formą bez trudu by sobie poradził.
No pięknie to podałem, dawaj, no ale mnie przyblokował.
Mówi się, że nie ma zawodników niezastąpionych, ale on był ich opoką, klubowym symbolem.
No, nie ma co tutaj diamolić, w końcu to jest Liverpool.
Ładne dogranie na dobieg.
Proszę bardzo, nasza obrona już się gubi.
Teraz Darwin Núñez. Groźnie było. Dobra interwencja.
Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej.
O proszę. A, dzięki, dzięki.
Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
Jest w gazie. W ostatnich trzech meczach strzelał jak opętany i dzisiaj może być podobnie.
Oby dużo.
Źle, nie rozegrał się dobrze przed tym podaniem.
To takie pomówienia trochę, widzowie, bo jak wiecie, ja gram sezon, tak nie wrzucam wszystkiego dla was, bo no to by było bez sensu.
Popatrzmy, Liverpool buduje akcję na połowie przeciwnika.
80 meczy czy ile w sezonie to zagrania, to byśmy tutaj 2 lata jeden sezon grali.
Świetnie zablokowany strzał.
Dawaj!
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. I teraz idzie w kierunku środka. Dobrze to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca.
Ja za późno, za późno było.
Mo Salah.
Biegnij, Ciastek, biegnij!
O, może teraz będzie szansa.
No i tak, no i tak, widzowie.
Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Uff.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Mogłem w sumie podawać, ale wiecie co, widzowie, chciałem to dokończyć, spróbować sam, bo mógł powiedzieć od razu, że przecież to rudy to.
Ależ teraz radość w strefie trenerskiej. Nic dziwnego, dopinają swego, muszą się cieszyć, że wreszcie prowadzą.
Dlatego jestem rudy, żeby być czasem samolubnym.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Bo wiecie, jaki jest najszczęśliwszy dzień w życiu rudego? Chemioterapia, kurwa.
Harvey Elliott atakuje. Teraz Darwin Núñez. Udana teraz obrona tego strzału.
No dawać, dawać, dawać. Bronimy to.
Teraz z rogu na 11 metr. Tak to powinno się robić w obronie.
Jak mi zabrał? Nie zdążyłem.
Przy piłce Luis Diaz.
No, no nie, nie, nie.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Teraz rzut rożny.
Aj, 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 aj.
Stadion teraz ożył na decyzję o rzucie rożnym. Mogą w tym meczu nie mieć wielu takich sytuacji.
Wrzuca piłkę przed bramkę.
To oni jeszcze nie mieli. O, ale daleko walłem.
Nieudane teraz to wybicie.
Miało być groźnie, ale jednak nie tym razem.
Jak nam zabrał, no.
Jest za linią obrony, uwaga!
Chłopaki! <laughs>
Wciąż jest groźnie. Jest gol!
A, pierdolę.
Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się.
W ostatniej, przed przerwą, nie?
Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Kurwa, z mojego rożnego dupy dałem.
Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A gdy Salah dopadł do piłki, było jasne, że musi być bramka.
A, i zaczynamy od nowa, widzowie.
Egipcjanin uderzył tak, że nie było czego zbierać.
Lee. Piłka trafia do graczy Liverpoolu.
Powiedz mi, do kogo to było? No i
Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Piłka powędruje pod narożną chorągiewkę.
zaczęło się teraz. Oni atakują, a my, kurde, się gubimy. Chłopaki biegają jak pizdy.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Oj, nie tak chciał to wybić. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę.
No,
Teraz kwadrans przerwy.
no widzowie, dalej remis. To będzie droga przez mękę.
Proszę Państwa, przerwa dobiegła końca. Od środka tym razem zaczęli piłkarze Liverpoolu.
No, no, no.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ale to by było tyle.
Było za bardzo już, mogłem podawać też.
Mamy zmianę posiadania piłki.
No jednak rudy to rudy, nie?
Luis Diaz przy piłce. Dobre ustawienie. Udało się zablokować to dośrodkowanie.
Zawsze mi się wydaje, że tego ostatniego też jeszcze mi się uda.
Piłka odbiła się teraz, a to oznacza rzut rożny. Rozgrywa to więc na krótko. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny. Głęboko w szesnastkę wrzuca Salah.
Ja pierdolę.
I gol! I daje im prowadzenie!
No widzowie, tak to wygląda niestety. Pierwsza liga kontra Superliga, najlepsza liga angielska i mamy problemy, tak?
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Z takiej odległości naprawdę ciężko nie trafić. Pewne wykończenie.
No to nie był jakiś tam błąd mojej drużyny.
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
To bite to było, no nie ma co gadać, no. No i czemu ten zawodnik tam nie biegnie? Frustracja, frustracja.
Salah. Mo Salah. Traci piłkę.
Ja pierdolę, no do kogo to było? Już zaczynam się wkurwiać na was. No.
Skuteczna interwencja.
Ten zamiast łapać piłkę, to odbija.
Piłka wybita.
Geniusz, następny. Będę obrażony w szatni, będę obrażony. Malnia, a co?
To jest zawodnik, o którego władze Chelsea zabiegały od jakiegoś czasu.
No i co?
Teraz go mają.
Tomku, dla obu stron to jest świetny ruch. Z tak klasowym graczem w składzie, ależ akcja, popatrzmy.
Dobre wycofanie ze skrzydła.
No strzelaj, kurwa, co jest z wami?
Pewnie, nie przyjmę tego piłę.
No jak nie być samolubnym?
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Dobrze, teraz znalazł partnera. Niestety dla nich akcja spełzła teraz na niczym. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
No biegnij, kurwa, do przodu. No i straci to w chuj.
Dużo miejsca na skrzydle. Może zaatakować. Dośrodkowuje w pole karne.
Do kogo, kurwa?
I tyle. O tej akcji można zapomnieć.
Wy chcecie do, kurwa, Ekstraligi, kurwa, angielskiej
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień.
awansować.
Dobra interwencja.
Z takim zapleczem, kurwa mać.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Ale się teraz zdenerwowałem, no. Co z tego, że my atakujemy jak?
No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie.
No zapowiadało się, ale jak ja jestem sam mnie 50 kopie. Ej, widzowie, i co? W półfinale odpadamy.
Bez problemu odbierają piłkę.
Znowu mamy klątwę pierwszego sezonu, jak w zeszłym.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Czy strzeli?
Czy Rudy was uratuje? Ha!
Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu.
Kurwa, będą karne może, widzowie. Huśtawka nastrojów, kurwa mać.
Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
No, nikt nie biegnie za Rudym, wszyscy wkurwieni, bo Rudy wyzywał.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Dobra. Tylko nie spierdolcie tego teraz, panowie.
I ruszamy. Remisowy rezultat 2-2.
No patrzcie, ja muszę podbiec.
5 minut do końca. Wciąż mamy remis.
To może być rozstrzygająca akcja tego spotkania. Wiedzą, że ten mecz da się jeszcze wygrać. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową.
Czemu nie do mnie? Wbiegałem od tyłu.
Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Na woleja miałem, bo jakbym przypierdolił.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Do McAllistera.
Jak mi zabrał?
I dolicza teraz 3 minuty.
No podbiegnij do niego jeden z drugim, kurwa mać.
McAllister. Elliot. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Koniec.
O, nie mógł pozwolić dobiec do bramki. No i co, mamy dogryweczkę. Nie, rzuty karne.
Sprawdzamy tętno. Zaczynamy.
No dobra.
Pierwszy strzelec staje przed szansą.
Ło, widzowie, spierdolę to.
No, drodzy państwo, ale to zepsuł, a miało być z orkiestrą.
Koniec. Przeze mnie, widzowie.
Można by się...
Rudy dał dupy.
Ojej! Chciał oszukać bramkarza, oszukał sam siebie. I trafił!
Ale jest szansa, jest szansa.
Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Komputer pomaga.
Bramka!
Ło!
Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na...
Jest bramka!
Gdzie kurwa rzucił?
Wykorzystał szansę.
Ej, widzowie, my to mamy szansę przejść.
Wytrzymał presję, która zawsze...
Strzelił! Pewnie i celnie.
Ten jak trafi, to jest chyba po wszystkim.
Doskonale wiedział, co należy robić.
I bramkarz broni to uderzenie.
Aj.
Takie coś to ja...
Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Ja pierdolę, co za huśtawka.
Nie pomylił się.
Roller coaster w chuj.
Tak jest, gol! Nie zawiódł.
No, no.
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Od tego zależy, czy obroni.
Ciśnienie musi być olbrzymie. Jeśli nie trafi, to jego drużyna wróci do domu z niczym.
Dawaj, kurwa, Bambo.
Tak jest!
Ach, będziemy dalej kopać.
Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
Gol!
Dobrze.
Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów.
No.
Tym razem została zdana.
Dajesz, dajesz.
Niesamowite, obronił to!
Jest! Haha, widzowie.
Wygrywają spotkanie!
Bramkarz bohaterem drużyny zapewnił im tutaj udział w finale.
Nie ode mnie zależało, ja spierdoliłem. No chłopaki. Gramy w finale. Także widzowie, udało się.
Pierwszy mecz z Liverpoolem mamy wygrany, ale nie było łatwo. Sami widzieliście, że nie jest łatwo. No nic. Czyli tutaj gramy w finale. Dobrze jest. Ciekawy jestem, czy zobaczymy już, z kim będziemy mieli ten finał, czy jesteśmy w stanie to zobaczyć. Aha. Z Arsenalem wychodzi na to, no to pięknie. Czyli klątwa nasza, z którą żeśmy przegrywali w zeszłym sezonie w 24. Pierwsze ważniejsze mecze, że tak powiem. No ale nic, widzowie, to następny mecz też mamy z Liverpoolem. Tutaj to jeszcze mamy trochę tych meczy. Zobaczymy, czy ja to zagram. Ja zobaczę, czy to wrzucę, czy nie. Pierwszy jest już wrzucony. Tam wiemy, że gramy finał. Tutaj zobaczę, jak ten mecz się potoczy. Jak go wygram bez problemu, to nie będę wrzucał. A jak przegram, to wrzucę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy, jak mi się będzie chciało. A tymczasem co, widzowie? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
PlayStation.